Dobry wieczór. To ja i moje dzisiejsze octy, które już do końca pozlewałam, bo przecedzałam. I mam tutaj ocet wrotyczowy, ocet z glistnika jaskółcze ziele i ocet jabłkowy, ocet z kwiatu bzu czarnego, ocet z szałwi, z ziela z szałwi, ocet przywrotnikowy z ziela przywrotnika i ocet z lebiodki dzikie oregano. Nigdy jeszcze nie miałam tych octów aż tyle, ale każdy ocet to ma te właściwości tej rośliny, z której jest zrobiony. No i tak, ocet z wrotyczu polecam w rozcieńczeniu stosować zewnętrznie na wszelkiego rodzaju po prostu bakteryjne zakażenia. Odkaża, jest przeciwzapalny, przeciwpasożytniczy, przeciwroztoczom działa. Działa przeciwbólowo, czyli boli nas na przykład kolano, kostka zwichnięta. Rozcieńczamy jedna łyżka, dwie łyżki do smarowania, dwie łyżki na szklankę wody, no i smarujemy po prostu zewnętrznie te części, które nas bolą, które chcemy odkazić albo po prostu przeciwzapalnie działać. Ten ocet wrotyczowy zmieszany z octem jabłkowym będzie nam działał przeciwłupieżowo. Teraz tak, ocet z glistnika. Robimy okłady, robimy płukanki, smarujemy brodawki, kurzajki. Wewnętrznie możemy pić jedna łyżka na szklankę wody, nawet może troszkę mniej, taka wiecie, łyżeczka mała, na wątrobę, na kolkę. Możemy podmywać się tym na grzybicę pochwy, smarować twarz przeciwalergicznie, na brodawczaka, czyli na wszelkiego rodzaju brodawki będzie działał. Wewnętrznie na osteoporozę, będzie zapobiegał osteoporozie. Nie można stosować w ciąży, nie można stosować przy nadciśnieniu, nie można stosować przy jaskrze. Ocet jabłkowy podnosi nam poziom enzymów trawiennych, czyli zmniejsza łaknienie, wchłanianie tłuszczów, powoduje większą sytość, zwiększa naszą odporność, kondycję, działa antybakteryjnie, antyseptycznie, ładniejsze mamy paznokcie i włosy. Ocet z bzu czarnego. Działa wykrztuśnie, przeciwzapalnie, łagodzi ból, czyli możemy smarować, ale i też brać do środka.
Będzie nam wypłukiwał z nas toksyny, podnosił naszą odporność, zwiększał poprzez smarowanie elastyczność naczyń krwionośnych. Będzie nam wzmacniał serce i nie dopuści do niedokrwistości, czyli wspomaga wytwarzanie żelaza. Następny ocet to ocet szałwiowy. Tak jak szałwia działa przeciwzapalnie, przeciwbakteryjnie, łagodzi nam jakieś zmiany skórne, zmniejsza zapalenie mieszków włosowych na głowie, ale jednocześnie trzeba pamiętać o tym, że ten ocet przyciemnia nam włosy. Możemy się wykąpać. Na 1 litr 2 łyżki tego octu i mamy kąpiel przeciwzapalną, przeciwbakteryjną, przeciwzapalną na skórę, na mieszki włosowe. Ocet przywrotnikowy. Wybielać będzie nam ujędrniał skórę, spłycał bliznę, przebarwienia będą nam blednieć, plamy różnego rodzaju. Można smarować odbyt, gdy jest zapalenie odbytu. Możemy po prostu zmniejszyć potliwość stóp poprzez moczenie stóp w tym occie rozcieńczonym w wodzie. Na 1 litr 2 łyżki tego octu. I ocet z lebiodki. Lebiodka to antybiotyk, który ten ocet będzie nam wspomagał pracę żołądka, będzie wspomagał pracę naszej wątroby, zmniejszał nam apetyt, przepraszam, pobudzał apetyt. Lebiodka będzie pobudzała apetyt, ale działała przeciwwrzodowo. Zmniejsza różnego rodzaju ten ocet choroby metaboliczne, takie jak miażdżyca, cukrzyca. Będzie nas odtruwał, a jednocześnie dezynfekował, wzmacniał odporność. Będzie działał antyalergicznie, przeciw starzeniu się skóry zewnętrznie. Będzie wzmacniał nasze drogi oddechowe. Więc zobaczcie, jak dużo jest właściwości. Również ten ocet nas uspokaja. Jedna łyżka na szklankę wody obniża nam ciśnienie. Możemy smarować również opryszczkę. Jak widzicie, bogactwo roślin jest przeogromne. Ich działania są w bardzo szerokim, że tak powiem, spektrum. Korzystajcie z tych wszystkich dobroci, bo to jest dla nas bardzo, bardzo wskazane.